Pięć ładnych craftów M cztery A jeden S do stu złotych. Siema, ja jestem ELzard i witam w kolejnym odcinku z tej serii. Zapraszam Cię jeszcze, widzu, do subskrybowania kanału i fajnie byś użył kodu ELzard na KeyDropie, a ja bez zbędnego przedłużania zapraszam Cię do oglądania. Na piątej pozycji dzisiejszego zestawienia umieściłem takiego skina jak M cztery A jeden S Koszmar w najtańszym stanie za około trzydzieści pięć złociszy i do tego dochodzi nam naklejka Liquid Holo ze Sztokholmu po dwanaście złotych za sztukę, czyli dosyć drogo, bo za same naklejki wychodzi nam około czterdzieści osiem złotych plus skin, czyli podsumowując osiemdziesiąt trzy zeta, czyli dosyć drogo, ale skin swoją drogą jest naprawdę spoczko. I na kolejnej pozycji umieściłem M cztery A jeden S Pogromcę w cenie siedemdziesiąt złotych i do tego dodałem autografy gracza Stavn Holo za jakość cztery złote za sztukę, czyli wychodzi nam osiemdziesiąt sześć złotych. Podobnie do poprzednika, a efekt jest moim zdaniem lepszy. I na top trzy wchodzi nam taki skin jak Płomień Hantico, nie wiem jak to się czyta, przepraszam, za sześćdziesiąt złotych i do tego dochodzi nam naklejka Copenhagen Flames Holo z Antwerpu za dziesięć złotych sztuka, czyli równa stówka za taki zestaw, a wygląda bardzo ładnie z tymi naklejkami. Ale teraz przechodzimy już do naprawdę ładnych skinów, które ukradły moje serduszko i wyglądają po prostu prześlicznie. I na drugiej pozycji znajduje się M cztery A jeden S ze skinem Mecha Industries za cenę osiemdziesiąt złotych i do tego naklejka P G L Brokat z Antwerpu, która za sztukę kosztuje złotówkę, czyli podsumowując wychodzi nam osiemdziesiąt cztery złote, a zestaw jest jak prosto z nieba. I skin, który moim zdaniem jest najlepszym craftem i do tego najtańszym, czyli M cztery A jeden S Krwawy Tygrys za jedyne piętnaście złotych i naklejka po ciężkich walkach, którą możemy skupić za dziewięć złotych, a cena takiego zestawiku wynosi nam pięćdziesiąt jeden złotych, czyli niedużo jak za efekt, a naprawdę myślę, że zaskoczycie niejedną osobę na serwerze. Dziękuję Ci, widzu, za oglądanie i życzę miłego dzionka.